Witajcie! Dzisiaj szybka przekąska z krabowych paluszków. Zrobicie ją dosłownie w kilka minut. Pięknie wygląda i rewelacyjnie smakuje. Sprawdzi się na każdą imprezę. Będzie pysznie. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Głównym składnikiem naszej przekąski są krabowe paluszki. Możecie je kupić w małych opakowaniach, zamrożonych lub w lodówce. Jeśli są zamrożone, musicie je najpierw rozmrozić. Każda taka pałeczka krabowa ma na sobie folię, którą musimy zdjąć. Takie paluszki można jeść i na surowo, i na ciepło. To już jak wolicie. Muszę sobie je obrać i zaraz wracam. Paluszki obrane, a ja przygotowałam sobie jeszcze żółty ser, starty na drobnych oczkach na tarce. Tego sera około piętnastu deko. Mam również dwa jajka ugotowane na twardo, jeden ząbek czosnku i łyżka majonezu. Musimy zabrać żółtko od białka. Przełożymy je sobie na razie do miseczki, a białko ścieramy na tarce, na tych samych oczkach, co ścieraliśmy ser. Białka starte, teraz czosnek, jeden ząbek i łyżka majonezu. Dodajemy również odrobinę soli i mieszamy wszystko dokładnie. Teraz paluszki. Jak naciśniecie je, to zobaczycie, że one są z warstw. Musicie znaleźć początek i rozwinąć. Następnie nałożyć łyżkę farszu lub dwie. Delikatnie rozprowadzić po całej powierzchni i zwinąć z powrotem. I robimy kolejne. Farszu starczy na około osiem paluszków krabowych. Więc jeśli chcecie zrobić większą porcję, musicie zrobić farszu podwójną ilość. Gotowe paluszki musimy obtoczyć w żółtkach i w natce zielonej pietruszki. Natkę już sobie posiekałam drobniutko. Teraz żółtka. Musimy rozdrobnić widelcem. I teraz musimy jeszcze odrobiną majonezu posmarować brzeg i odrobinę tutaj boku, żeby nam się to jajko i pietruszka przyczepiła.
I teraz jedną część w żółtku, drugą w natce pietruszki. I kolejny. I gotowe. Możecie je zostawić tak, jak są w całości, bo też pięknie wyglądają, lub rozkroić je pod lekkim kątem i ułożyć na przemian. I gotowe. Spróbujcie koniecznie. Są takie proste, ale naprawdę rewelacyjnie pyszne. Nie pożałujecie. Jeśli podobało się Wam, to dajcie łapkę w górę, naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Zaglądajcie również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na inne moje przepisy na YouTubie. Do usłyszenia!